Coś, co zwróciło moją uwagę w dzisiejszej Ewangelii, to to, że Pan Jezus, rozmawiając ze swoimi uczniami, dzieli się z nimi tym, co ma w sercu. Pokazuje, że naprawdę mają dobrą relację. Pokazuje, że jest ich przyjacielem. No bo tylko osobom najbliższym mówisz to, co chcesz zrobić, mówisz o swoich planach, ale z osobą już turbo bliskim mówisz, jakie pragnienia nosisz w sercu, prawda? No nie mówisz tego byle komu. I Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi takie rzeczy uczniom. Co to znaczy dla nas? Że na modlitwie Pan Jezus traktuje nas tak samo. I tak samo nam mówi o rzeczach, których pragnie i które chce zrobić. Wsłuchujmy się w Jego słowa na modlitwie.